Dzień dobry. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy tak duże zanieczyszczenie metalami ciężkimi wody, powietrza, gleby, to jest Doliś. No dobra, jeszcze raz. Dzień dobry. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy tak wielkie zanieczyszczenie metalami ciężkimi wody, powietrza, gleby, a co za tym idzie żywności, kiedy spożywamy namiętnie niezliczone ilości leków na wszystko, co się da, to ważne jest, aby nasz organizm z tych metali ciężkich od czasu do czasu oczyścić. I dlaczego należy to robić? I jakie są na to sposoby, dowiecie się z dzisiejszego filmu. Więc jeżeli ta tematyka Was interesuje, to serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Czy my możemy uchronić się przed metalami ciężkimi dostającymi się do naszego organizmu? Raczej nie, gdyż jak już Wam powiedziałam, powietrze, gleba, żywność, cały świat jest nimi przepełniony. I z tych metali ciężkich najgroźniejsze dla naszego organizmu są ołów, kadm, rtęć, ale też inne jak nikiel, arsen, astat. One wszystkie dostają się naszej, do naszej żywności, a przez naszą żywność do naszego organizmu. I wcale, kochani, nie musimy pić nie wiem jakiej ilości coli, która jest tutaj akurat rekordzistką ze względu na aspartam, jeśli chodzi o ołów, bo to są naprawdę jakieś ogromne ilości, nie wiem, czy o tym wiedzieliście, aby zintoksykować nasz organizm tymi metalami ciężkimi. My możemy również jeść warzywa, owoce, zboża, grzyby, mięso, ryby. To wszystko nie jest wolne od metali ciężkich w dzisiejszych czasach. I jeśli chodzi o rośliny, to najwięcej metali ciężkich kumuluje się w korzeniach, czyli wszystkie bulwiaste, jak ziemniaki, buraki, pietruszka, marchew. To są te produkty, które wiążą nam metale ciężkie, ale oprócz nich jest też kapusta, sałata, szpinak, dlatego że liście zaraz po korzeniach mają największą zdolność wiązania metali ciężkich. Zdecydowanie mniej mają kwiaty, a najmniej nasiona, chociaż te również. Zdecydowanie bezpieczniejsze od warzyw, jeśli chodzi o kumulację metali ciężkich, są owoce. I tutaj prym, jeśli właśnie chodzi o te, które dzielnie opierają się metalom ciężkim, prym wiodą bohaterskie truskawki. Więc jeżeli zależy Wam na tym, aby jak najmniej metali ciężkich dostawało się do naszego organizmu, to jedzmy truskawki, bo oprócz tego mają one również szereg cudownych właściwości. Kopacz. Kopacz leśny.
Jedziemy dalej. I dlaczego te metale ciężkie są tak niebezpieczne? Dlatego, że jak one dostaną się do naszego organizmu już, to siedzą tam i siedzą i siedzą, dlatego że czas połowicznego rozpadu wielu z nich to jest od dziesięciu do trzydziestu lat, więc strasznie dużo. I co one w tym naszym organizmie tam robią, czy mogą powodować? Yy, począwszy od zatruć wszelkiego rodzaju, bo takie się mogą zdarzać, przez, przez to, że one rozregulowują nam układ immunologiczny dla, e, e, i powodują różne alergie i choroby z autoagresji. Dlaczego? Dlatego, że powodują zmiany w syntezie naszych białek i stąd to właśnie wynika. E, również tych białek właśnie odpornościowych. Ale też mogą <laughs> doprowadzić tym sposobem do wszelkich modyfikacji genetycznych, y, czy nowotworów oczywiście. Dlatego są tak niebezpieczne i ważne jest, aby starać się je usuwać z organizmu. I jest parę takich mioteł naturalnych, które sobie dobrze z nimi radzą. I teraz powiem Wam, jakie to są te miotły. Nie będę ich wymieniać w kolejności ważności czy skuteczności, którą mają, ale po prostu. Yy, Najpierw powiem o algach. Algach takich jak spirulina czy chlorella. One są bardzo mm, skuteczne, jeśli chodzi o usuwanie metali ciężkich z organizmu, dlatego że mają taką unikalną strukturę ścian komórkowych, komórkowych. Dzisiaj ciągle mi się plącze język. Dobra. Mają unikalną strukturę ścian komórkowych, która po prostu wiąże y, toksyny i usuwa je z organizmu. Nie tylko zresztą wiążą metale ciężkie, bo wiążą też inne substancje, które są szkodliwe dla naszego organizmu. Oprócz alg jest też propolis, czyli alkoholowy roztwór kitu pszczelego. Tak? Czyli propolis to inaczej jest kit pszczele, ale tutaj chodzi o ten alkoholowy roztwór, który my zażywamy i którego kitu pszczelego, którego pszczoły używają do wyściełania swoich ym, y, ulów, uli. Sprawdziłam, obie formy są poprawne, czyli kit pszczeli, którego pszczoły używają do wyściełania swoich uli i zabezpieczania ich przed wszelkimi y, patogenami. Y, on już, propolis, kit pszczeli, jego właściwości były już znane w starożytności, właśnie w, w, ze względu na to, że mają to działanie bakteriobójcze, wirusobójcze, ale też detoksykujące organizm. Nie wiedziano być może w starożytności jeszcze, że to są akurat metale ciężkie, ale wiedziano, że człowiek po takim propolisie znacznie lepiej się czuje. Kolejną substancją jest zeolit.
Zeolit, czyli minerał, który jest bogaty w szereg związków, między innymi krzem. Mówiłam Wam, że krzem jest pierwiastkiem y, życia już w, w którymś z filmów, ale też wapń, ale też magnez, sód, potas, fosfor, żelazo, cynk, y, chrom, jod, co on tam jeszcze ma? No, ma też metale szlachetne, złoto, srebro czy platynę, także ten zeolit jest naprawdę, naprawdę super. I to jest bardzo ciekawy minerał, bo on powstał w czasie wielkiej erupcji wulkanów, kiedy to wulkany wylewały swoją lawę, ta rozżarzona lawa czy magma spływała do morskich wód i tam pod wpływem słonej wody i tego ochładzania, zresztą te wody potem jak wpłynęła ta lawa, parowały i tam gotowało się wszystko, ale powstał właśnie ten tajemniczy minerał, ta tajemnicza skała. Zresztą do dzisiaj pod wpływem podgrzewania ten zeolit, jakbyście go mieli i gdzieś dorwali, to on zawiera takie ilości wody w sobie, bardzo duże ilości wody, że nazywa się go czasami parującym czy wrzącym kamieniem, bo on po prostu paruje. Bardzo ciekawa jest budowa tego zeolitu, dlatego że jego szkielet tworzą cząsteczki glinu, krzemu i tlenu, a wnętrze on ma puste. Czy Wam się kojarzy to z czymś? Może Wam się kojarzy z szungitem, o którym już mówiliśmy? I tak właśnie też jest trochę zbudowany zeolit. I on ma zdolność pochłaniania jonów dodatnich, czyli kationów różnych metali. Są takie ma jakby sita, które małe cząsteczki przepuszczają, a te duże zatrzymują. I taki zeolit, specjalnie zmielony, sproszkowany, rozdrobniony, możemy przyjmować w ilości... Czekajcie, bo tu mnie ktoś coś pisze cały czas i mnie dekoncentruje. Dobra, czekajcie. Okej. I taki zeolit możemy przyjmować w ilości jeden do trzech gramów dziennie, mieszając tę łyżeczkę proszku, na przykład, czy trochę mniej, w jednej szklance wody i wypijając. I jest wreszcie taka tajemnicza substancja, która jest nazwana kwasem alfa-liponowym i, i on ma tę przewagę nad pozostałymi, że potrafi wniknąć do naszego mózgu i odtruć nam tam cały y, ośrodkowy układ nerwowy. Oczywiście w ten sposób zapobiegając między innymi wszelkim chorobom neurodegeneracyjnym, z chorobą Alzheimera i z chorobą Parkinsona na czele. Tylko jak będziemy chcieli sięgnąć po ten Kwas alfa-liponowy, to pamiętajmy, żeby szukać odpowiedniej formy, a odpowiednią formą, bo, bo są dwie formy, R-A L A i S A L A, z których ta R A L A ma mm, y, większą aktywność i charakteryzuje się większą przyswajalnością, więc lepiej szukać tego, który ma w swoim składzie R A L A. No i nie zapominajmy, że właściwości odtruwające mają też nasze ziółka. Może nie z samych metali ciężkich, mm, ale odtruwają nasz organizm, ale odtruwają nam nerki, odtruwają nam wątrobę, która jest tym najpoważniejszym zawodnikiem w walce z toksynami w naszym organizmie. Więc pamiętajmy, aby włączyć do naszej ziołowej rutyny koniecznie ostropest, karczoch, kocankę. Jak zrobić taki macerat z kocanki olejowy na odtrucie wątroby? Jest film na kanale, bardzo proszę zerknijcie. Ja tam wszystko mówię krok po kroku. Yy, ale też pokrzywa, czyściec, nawłoć, liście brzozy, mniszek. To są te wszystkie zioła, które naprawdę pomagają naszemu organizmowi. One wspierają go w samooczyszczeniu, czyli wspierają, jak już Wam mówiłam, te procesy samoodnowy organizmu. I pamiętajmy też o odrobaczaniu, dlatego że robaki, oprócz wielu innych szkód dla naszego organizmu, wydzielają też ogromne ilości toksyn, które obciążają naszą wątrobę i ona potem nie może prawidłowo pracować i te toksyny nam w organizmie, również metale ciężkie, nam zalegają. O Jezu! No patrzcie, myślałam, że zgubiłam psa, ale nie, znalazł się. No to kochani moi, to pamiętajcie o tych metalach ciężkich, bo my tak zapominamy, zapominamy, czasami sobie o nich nie myślimy, a one naprawdę y, duże zagrożenie dla naszego organizmu stwarzają. Mam nadzieję, że ten film też Wam się podobał, że jesteście zadowoleni, że taki powstał. I ja Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie i ściskamy Was z dolarkiem bardzo serdecznie i do następnego razu. Pa!